Podczas międzynarodowych pokazów lotniczych w Radomiu mieliśmy okazję zaprezentować się jako M-346 Demo Team.
To to, że wiele tych samolotów, które pracowały przy opryskach, pracowały w polu, ma konstrukcję dolnopłata. Nie wszystkie, ale Dromadery mają płat zainstalowany u dołu kadłubów, co bardzo poprawia bezpieczeństwo podczas wykonywania ciasnych zakrętów na małej wysokości.
Zaprezentowaliśmy pokaz na samolocie M-346 Bielik z 41. Bazy Lotnictwa Szkolnego. Był to nasz debiut na arenie tak naprawdę nie tylko międzynarodowych pokazach, ale także na arenie krajowej.
Kiedy pilot zakręca, pochylając samolot w stronę zewnętrzną do zakrętu, widzi cały czas przeszkody, na które musi zwracać uwagę.
Podczas naszego pokazu wykonaliśmy wariant wysoki w przedziale prędkości od 100 węzłów do 450 węzłów, w przedziale wysokości od 200 do 5000 stóp.
W przypadku górnopłatów, czyli tych statków podwodnych, w których skrzydło jest zainstalowane nad głową pilota, pochylenie skrzydła do wnętrza zakrętu powoduje, że on widzi, co się dzieje z przodu, widzi, co się dzieje na zewnątrz zakrętu, ale ta wewnętrzna część przez moment umyka jego uwadze, no i wtedy też zdarzało się ponoć dużo wypadków.
Wykonaliśmy m.in. szybki nabór wysokości z przejściem w pętlę, przewrót, następnie pętlę, ciasny wiraż, wolny przelot przed publicznością, Immelman, przelot, tak zwany dedication pass, podczas którego pokazaliśmy sylwetkę samolotu od góry, jak również efektowne beczki, półbeczki oraz kubańską 45.
My czekamy na początek wyścigu. Wyścig miał być na początku. Planie a samolot Łukasza Czekiewicz za chwilę dołączy.
Zadanie zostało nam postawione pod koniec czerwca, aby przygotować pokaz dynamiczny na samolocie M-346, czyli tak naprawdę około 2 miesięcy trwał trening mój i kolegi.
To jest już samochód F1.
Były dosyć duże emocje, zwłaszcza że dowiedzieliśmy się, że jest około 150 tysięcy osób, plus oczywiście były nasze rodziny, także chcieliśmy się zaprezentować jak najlepiej.
Sauber F1 06X2, za kierownicą Grzegorz Różalski, kierowca wyścigowy, założyciel projektu Formuła Drive, który o bolidach wie wszystko.
Stres trwał aż do momentu puszczenia hamulców.
Ten konkretny samochód
Jak tylko zatrzymałem się na pasie, puściłem hamulce,
ma przyspieszenie od 0 do 200 km na godzinę w 5,5 sekundy.
przestawiłem trotle do pozycji maksymalnej, to tak naprawdę skupiłem się tylko na zadaniu i zapomniałem o stresie.
Prędkość maksymalna to 300.